Najnowszy ruch Chin mógł pogrzebać upadającą gospodarkę Rosji. To może brzmieć jak dramatyczne stwierdzenie, ale to nie jest przesada. Ostatnio Pekin po cichu zakończył ukryty system subsydiów, który przez lata utrzymywał przy życiu kluczowy rynek eksportowy Moskwy. W efekcie jeden z głównych źródeł dochodów Rosji właśnie upada. W tym filmie pokażemy, jak Chiny anulowały coś, co w istocie było pakietem ratunkowym dla rosyjskiej gospodarki dotkniętej wojną. Jak ta decyzja osłabia rosyjską bazę monetarną i dlaczego Władimir Putin jest teraz w trudnej, odsłoniętej sytuacji. Zacznijmy od tego, co się właściwie zmieniło. We wrześniu Chiny zakończyły nieoficjalne subsydia dla państwowych firm importujących miedź i nikiel z Rosji. Mówię nieoficjalne, bo tych subsydiów nigdy nie ogłoszono publicznie. Działały dyskretnie jako rabaty, umożliwiając chińskim firmom masowe, tańsze zakupy rosyjskich metali. Pozwalało to kupować metale taniej, sprzedawać je po normalnych cenach i zyskać różnicę. Proste rozwiązanie. Ty pomagasz mnie, ja tobie. W ten sposób rosyjski przemysł metalowy dostał nieoficjalne wsparcie i pozostał konkurencyjny na światowym rynku. Dotacje nie tylko pomagały, ale były podstawą rosyjskiego przemysłu metalowego. Przez lata działały jak niewidzialny most, utrzymując eksport przy życiu, gdy większość świata zamknęła przed nimi drzwi. Po nałożeniu sankcji przez Europę i Stany Zjednoczone Ameryki Rosja utraciła dostęp do kluczowych rynków. Prawie z dnia na dzień zachodnie firmy przestały kupować rosyjskie metale, w tym miedź i nikiel. Londyńska giełda metali i chicagowska giełda towarowa zakazały rosyjskich metali. Z dnia na dzień Chiny stały się jedynym dużym nabywcą, który wciąż był gotów odebrać telefon. Ale Chiny nie tylko kupowały, po cichu podtrzymywały system, oferując finansowe zachęty, które czyniły transakcje opłacalnymi mimo dużego ryzyka. Te ukryte korzyści pozwalały funkcjonować fabrykom, wypłacać pensje górnikom i spowalniały spadek wartości rubla. To nie była współpraca, lecz kroplówka udająca handel. Gdy Pekin we wrześniu odciął wsparcie, nie chodziło tylko o oszczędności, ale też o wysłanie sygnału. Chiny nie chciały już wspierać słabej gospodarki eksportowej Rosji. Ryzykując, że zabrzmi to jak zła piosenka o miłości, żeby zrozumieć, co Rosja właśnie straciła, trzeba najpierw docenić to, co miała. Liczby są jasne. Na początku roku Rosja znacząco zwiększyła eksport metali do Chin. Sprzedaż miedzi wzrosła o 66%, a dostawy niklu ponad dwukrotnie w porównaniu z tym samym okresem rok wcześniej. System działał tak skutecznie, że rosyjskie aluminium sprzedawano nawet o ponad 20% taniej niż światowe ceny. Patrząc na te liczby, nie trzeba być geniuszem, żeby zrozumieć, że chińskie subsydia były bardzo skuteczne. Stworzyli układ korzystny dla wszystkich. Rosja utrzymała produkcję i wysoki eksport. Chiny zapewniły sobie tanie surowce dla swojego przemysłu. Ale teraz to wszystko zniknęło i Pekin po cichu się wycofuje. Nikt oficjalnie nie mówi dlaczego, ale łatwo zauważyć, co się dzieje. Chiny oficjalnie nie chcą polegać na kraju odciętym od światowych rynków.
Chińska gospodarka mierzy się z własnymi problemami i wspieranie Moskwy nie jest jej priorytetem. Ograniczając subsydia, Chiny zabezpieczają swoje branże przed wahaniami cen i ryzykiem dostaw, jednocześnie pozwalając Rosji pogrążać się. Jest też inny, mniej omawiany powód. W skrócie, Rosja to bałagan, a Chiny nie chcą przez nią ucierpieć. Szerzej omówimy to za kilka minut. Jak można się domyślić, skutki tej decyzji były natychmiastowe. Rosyjskie metale bez rabatów stały się droższe i mniej atrakcyjne. Prawie z dnia na dzień po prostu stracili swoją przewagę. To sprawiło, że chińscy nabywcy zaczęli szukać innych źródeł, zwracając się do dostawców z Azji Południowo-Wschodniej, Afryki i Ameryki Łacińskiej. Regiony te zapewniają tańszą siłę roboczą, nowe zasoby i niższe ryzyko polityczne. Po przeprowadzce trudno odzyskać nabywców. To sprawia, że Rosja zostaje teraz z przewartościowanymi metalami i mniejszą liczbą klientów. Ta sama miedź i nikiel, które wcześniej w tym roku szybko się sprzedawały, teraz zalegają w magazynach. Eksporterzy mają trudności z finalizowaniem transakcji, a zyski maleją. W handlu światowym utrata przewagi cenowej oznacza utratę pozycji na rynku. Właśnie to się dzieje. Dla Kremla to coś więcej niż tylko drobny problem handlowy. To cios w samo sedno jego planu przetrwania po nałożeniu sankcji. Od 2022 rok po zamknięciu rynków zachodnich Rosja silnie uzależniła się od Chin jako nabywcy niechcianych towarów. Metale, ropa, gaz i drewno, wszystko, co dało się przewieźć przez granicę, trafiało do chińskich portów. Pekin stał się kołem ratunkowym, umożliwiając Moskwie rekordowy eksport mimo izolacji. Ale teraz, gdy Chiny coraz bardziej się wycofują, te rekordowe liczby zaczynają znikać. Jeśli brzmi to jak opowieść o stopniowym upadku, cóż, właśnie tak jest. Rosja nie rozpadnie się nagle, ale jej gospodarka ponosiła coraz większe szkody. Teraz cięcie tych subsydiów byłoby wyjątkowo niekorzystne, bo budżet Rosji jest już bardzo napięty, wydatki na wojnę stale rosną, pochłaniając zasoby z innych sektorów. Usługi socjalne są ograniczane, emerytury zamrożone, a subsydia regionalne spadają. Inflacja jest wysoka, a realne płace spadły w tym roku o ponad 8%. Koszty życia Rosjan rosną, a dochody pozostają bez zmian. Na rządzie presja narasta z każdej strony, a wraz z upadkiem przemysłu metalowego ta presja jeszcze się nasili. Widzisz, prawie wszystko w budżecie federalnym zależy od podatków eksportowych i dochodów z energii. To linie życia finansujące wojsko, infrastrukturę, służbę zdrowia i edukację. Metale, zwłaszcza miedź, nikiel i aluminium, przyniosły w zeszłym roku ponad 60 miliardów dolarów. Dochody te zrekompensowały straty spowodowane spadkiem cen i eksportu gazu. Umożliwiło to działanie fabryk, wypłatę pensji i dało Moskwie pewną swobodę. Teraz, gdy Chiny ograniczają te zakupy, ten strumień dochodów się załamuje. Rabaty zniknęły, popyt spada, a ceny się obniżają. Wolumen eksportu już spada, a analitycy przewidują 20-30% spadek przychodów z metali do końca roku. To niezwykłe zadrapanie, to krater.
To oznacza mniej pieniędzy na obronność, słabsze wsparcie dla regionów w kryzysie i większą presję na rubla. To naprawdę nie jest tylko finansowa porażka. To bezpośredni cios w fundament przetrwania rosyjskiej gospodarki. Kreml będzie musiał wybrać między większymi cięciami w usługach publicznych a drukowaniem pieniędzy, co grozi wyższą inflacją. I dzieje się to w najgorszym możliwym momencie. Fabryki w górach Ural, gdzie wydobywa się większość niklu i miedzi w kraju, już teraz są niepewne. Te miasta powstały wokół przemysłu metalowego. Gdy popyt z Chin spada, pracownicy tracą pracę. Gospodarka słabnie, a władze regionalne gorączkowo szukają funduszy. To nie nagły kryzys, lecz powolny ucisk już się zaczął. Można to traktować jako kolejną, niemiłą niespodziankę, którą Moskwa otrzyma w najbliższej przyszłości. To, co czyni tę sytuację szczególnie bolesną, to fakt, że Rosja nie ma narzędzi, by przeciwdziałać posunięciom Chin. Nie może nakładać kar ani żądać renegocjacji, ponieważ jest słabszą stroną w tym partnerstwie. Jak zwykle wyzwania związane z tym bałaganem są jednostronne, bo Chiny wcale na tym nie tracą. Po zniknięciu subsydiów mogą teraz kupować metale od każdego, kto zaoferuje najlepszą cenę. To daje Pekinowi przewagę. I co zabawne, wciąż mogą nawet kupować rosyjskie metale, ale teraz po okazyjnych cenach. Rosja natomiast nie może łatwo znaleźć nowych klientów. Teraz została zmuszona do sytuacji, w której musi oferować jeszcze większe rabaty, tylko po to, żeby utrzymać wysyłki. W przeciwnym razie pozostanie z niesprzedanym towarem w magazynach. To dla Moskwy sytuacja bez wyjścia. Sprzedawaj tanio lub wcale, Chiny i tak wygrają. Zmiana kierunku eksportu metali przez Rosję to nie tylko lokalny problem, ale także wstrząsa światowymi rynkami. Do niedawna Rosja była czołowym eksporterem niklu, miedzi i aluminium. Te metale są wykorzystywane wszędzie, od budownictwa po elektronikę, a Rosja odgrywa dużą rolę w utrzymywaniu stabilnych cen. Obecnie, gdy popyt w Chinach maleje, a rosyjski eksport spada, równowaga się załamuje. Handlarze w Londynie i Singapurze już dostrzegają zmiany. W niektórych kategoriach brakuje wysokogatunkowego niklu i rafinowanej miedzi. Rosja oferuje surowce niższej jakości po niższych cenach, by utrzymać przepływ gotówki. Niedobór i nadpodaż wywołują duże wahania cen. Trudniej przewidzieć, ile coś będzie kosztować w przyszłym tygodniu, nie mówiąc już o przyszłym miesiącu. Tego rodzaju chaos cenowy nie dotyczy tylko Rosji i Chin. Wywiera też presję na innych producentów. Chile, Indonezja i Peru muszą teraz mierzyć się z nieprzewidywalną konkurencją. Ich metale porównuje się z rosyjskimi surowcami, które nagle potaniały, choć ich jakość się różni. To zaburza punkty odniesienia i utrudnia długoterminowe planowanie wszystkim zaangażowanym. Ale nie wszystkie wiadomości są złe dla innych eksporterów. Niektóre kraje bogate w surowce wykorzystują ten moment, aby renegocjować umowy. Chiny i inni dotychczasowi klienci Rosji szukają nowych dostawców, co wzmacnia ich pozycję negocjacyjną. Za zamkniętymi drzwiami zmieniają się umowy, warunki i powstają nowe sojusze.
Cicha zmiana w chińskich nawykach zakupowych przeradza się teraz w globalny reset handlu i wyceny metali. Oczywiście Rosja nie jest z tego zadowolona. W swoim typowym propagandowym stylu. W Moskwie niektórzy zapewne przedstawią to jako tymczasowe, korektę techniczną lub przegląd polityki. Ale to myślenie życzeniowe. Pekin nie podejmuje przypadkowych decyzji w polityce handlowej. Każdy krok jest strategiczny, zwłaszcza gdy dotyczy tak ważnego partnera jak Rosja. Chiński rząd przez lata budował zróżnicowaną sieć dostawców w Afryce, Ameryce Południowej i Azji Południowo-Wschodniej. Chiny są mniej zależne od Rosji niż Rosja od Chin, dlatego Pekin może się wycofać. Decyzja ta pokazuje, jak Chiny widzą przyszłość Rosji. Pekin prawdopodobnie uznał, że Rosja nie jest już długoterminowo wiarygodnym partnerem gospodarczym. Wojna na Ukrainie osłabiła finanse i reputację Moskwy. Sankcje, niestabilne rynki i polityczna nieprzewidywalność czynią Rosję ryzykowną inwestycją dla Chin, które cenią stabilność. To poważny sygnał ostrzegawczy. Ograniczanie subsydiów oznacza mniejsze zaangażowanie. Co ciekawe, ta sytuacja z metalami to nie jedyny sygnał pogarszających się relacji chińsko-rosyjskich. Coraz więcej wskazuje, że Chiny mogą mieć dość Rosji, nie w dramatyczny sposób, lecz poprzez ciche, metodyczne wycofywanie się, którego nie da się zignorować. To jak patrzeć na kogoś, kto powoli wycofuje się z złej umowy, cały czas uprzejmie się uśmiechając. Na pierwszy rzut oka oba kraje wciąż nazywają się strategicznymi partnerami, ale pod powierzchnią równowaga przesuwa się dość szybko. Najbardziej oczywisty dowód tego widać w handlu. W sierpniu pojawiły się dane pokazujące, że chiński eksport do Rosji spadł o ponad 16%, podczas gdy rosyjski eksport do Chin zmniejszył się prawie o 18%. Te liczby świadczą o poważnym rozstaniu, mimo że oba rządy kiedyś nazywały tę relację nierozerwalną. Zaledwie 2 lata temu handel kwitł, a Chiny kupowały rosyjską ropę na rekordowym poziomie. Rosyjskie sklepy zapełniały się chińskimi towarami, co umacniało ich przyjaźń. Miesiąc miodowy się skończył, podobnie jak impet gospodarczy. Umowy wygasają, zamówień jest mniej, a zwrot na wschód, którym chwaliła się Moskwa, traci impet. Co się stało? To proste, Chiny osiągnęły swój cel. Na początku wojny na Ukrainie Pekin w pełni wykorzystał desperację Rosji. Napełnił swoje strategiczne rezerwy ropą i gazem, zgromadził zapasy przecenionego węgla i kupował metale przemysłowe po okazyjnych cenach. Zwiększył udział w rosyjskim rynku, dostarczając samochody, elektronikę i maszyny po wycofaniu się zachodnich firm. Obie strony przez pewien czas korzystały, ale po napełnieniu rezerw i zawarciu nowych umów z krajami Zatoki Perskiej, Chiny znacznie ograniczyły import rosyjskich surowców. Gdy Chiny czegoś nie potrzebują, przestają to kupować. Lojalność Pekinu jest strategiczna, nie sentymentalna. Gospodarka Rosji zależy od chińskiego popytu, by przetrwać. Chiny natomiast mogą znaleźć to, czego potrzebują, gdzie indziej. To właśnie tutaj leży ogromna siła przetargowa Chin. Jednak liczby dotyczące handlu to tylko jedna część układanki. Prawdziwa zmiana tkwi w zachowaniu Chin.
W ostatnim roku Pekin dyskretnie ograniczał wszystko, co mogłoby sprowokować reakcję Zachodu. Podczas drugiej kadencji Donalda Trumpa Stany Zjednoczone zaostrzyły sankcje wobec Rosji i firm pomagających Moskwie je omijać. Obejmuje chińskie banki, firmy żeglugowe i technologiczne. Przesłanie Donalda Trumpa nie mogło być bardziej jasne. Pomożesz Rosji, zapłacisz za to. Dla Pekinu to scenariusz rodem z koszmaru. Gospodarka jest pod presją. Upada rynek nieruchomości, rekordowe bezrobocie młodych, spada eksport. Chiny najmniej potrzebują teraz wojny finansowej z Waszyngtonem, więc chociaż nadal kupuje rosyjską ropę, ogranicza wszystko inne, w tym metale. Umowy na maszyny, elektronikę i części przemysłowe są cicho anulowane, a duże projekty budowlane zwolniły. Chińskie banki zaostrzają zasady wobec rosyjskich klientów i zamykają ryzykowne konta. Relacje są chłodniejsze. W Moskwie urzędnicy próbują opanować skutki tej sytuacji. Ministerstwo Przemysłu i Handlu po cichu zasugerowało nadzwyczajne ulgi podatkowe, aby pomóc eksporterom utrzymać się na powierzchni. Media państwowe uspokajają opinię, twierdząc, że Chiny dostosowują się do zmian globalnych, choć w tle panuje napięcie. Najwyżsi przedstawiciele sektora metalowego mieli podobno prywatne spotkania, podczas których nalegali, by Kreml wywarł presję na Pekin w sprawie ponownego wsparcia. Jak dotąd nic z tego nie wynikło. Łatwo sobie wyobrazić, że takie spotkania mają miejsce w wielu branżach między tymi gigantami. Największe chińskie firmy jak Minmetals i Norinco już przeglądają umowy dostaw z rosyjskimi partnerami. Część przyszłych zamówień trafia do producentów z Ameryki Południowej, głównie w Chile i Peru, gdzie ceny są stabilne i jest mniejsze ryzyko polityczne. Te zmiany nie są głośne ani dramatyczne, lecz celowe. Brak publicznych oświadczeń ze strony Pekinu mówi wiele. To nie jest nieporozumienie ani tymczasowa przerwa. To działanie z kalkulacją i przemyśleniem. Chiny chronią swoje przemysły, ograniczają kontakty z gospodarkami objętymi sankcjami i po cichu wycofują się z niekorzystnych relacji handlowych. Rosja wciąż czeka na odpowiedź, która zapewne nigdy nie nadejdzie. Instynkt przetrwania jest silniejszy niż handel czy technologia. Najbardziej wrażliwą dziedziną jest ta, w której wycofanie się jest najbardziej widoczne. Rok temu firmy z Chin i Rosji zawierały umowy dotyczące sztuczna inteligencja, telekomunikacji i robotyki. Dyskutowano o nowych ośrodkach badawczych, wspólnych systemach oraz integracji chińskich układów scalonych z rosyjskimi projektami obronnymi. Większość tych planów już przepadła. Część wstrzymano, inne porzucono. Dlaczego? Cóż, Pekin wie, jak kruche są jego sektory technologiczne zależne od Zachodu. Stany Zjednoczone Ameryki i Europa już widzą chińskie giganty technologiczne jako zagrożenie. Jeśli firmy przekażą zaawansowane komponenty lub oprogramowanie Rosji, reakcja będzie surowa. Chiny nie mogą na to pozwolić. Chiny nie poświęcą światowych ambicji, by wspierać upadający przemysł obronny Moskwy ujawniony przez Ukrainę. Ten moment wydaje się wręcz poetycki. Moskwa przez dziesięciolecia ostrzegała przed niebezpieczeństwami zbyt dużego polegania na gospodarkach Zachodu. Chciała udowodnić, że potrafi stać na własnych nogach. Zamiast tego stała się jeszcze bardziej zależna od Pekinu, a gdy to przestało być wygodne, Chiny odcięły wsparcie. To ta sama historia, tylko z innym władcą. Decyzja Chin o wstrzymaniu dotacji dla firm kupujących rosyjskie metale to ważne wydarzenie. Na pierwszy rzut oka wygląda to na drobną zmianę polityki, ale ma ogromne konsekwencje. Jednak to nie dotyczy tylko Rosji. W Chinach to ma sens. Większość obywateli skupia się na swoim życiu. Obawiają się o pracę, mieszkania i wzrost cen. Media państwowe nie krytykują Rosji wprost, ale rzadko też chwalą wojnę. W internecie częściej mówi się o chińskiej gospodarce niż o bitwach Moskwy. Młodzi ludzie nie chcą pomagać innemu krajowi w wojnie bez jasnego zwycięzcy. Nastroje społeczne są jasne. Chiny mają większe problemy u siebie niż wojna Rosji. Kierownictwo w Pekinie widzi to wyraźnie. Gospodarka zwalnia, bezrobocie wśród młodych ludzi jest wysokie, a ceny nieruchomości są niestabilne. Wydawanie pieniędzy na pomoc Rosji może zaszkodzić Chinom bardziej niż komukolwiek pomoże. Ograniczenie subsydiów na metale to rozsądny krok. Chroni chińską gospodarkę i umożliwia skupienie zasobów na krajowym wzroście. Chiny stawiają swoją stabilność ponad wsparcie dla ryzykownego partnera. To nie znaczy, że Chiny całkowicie zerwały relacje z Rosją. Nadal handluje i rozmawia z Moskwą, lecz obecnie to Chiny dyktują warunki. Umowy są mniejsze, płatności wolniejsze, a kontrakty bardziej ostrożne. Rosja straciła gwarantowanych nabywców i stałe wsparcie finansowe, co jest katastrofą dla Moskwy. I nie tylko metale odczuwają presję. Inne duże rosyjskie branże, które polegają na chińskim popycie, również zaczynają zwalniać. Sektor drzewny, wcześniej rozwijający się dzięki eksportowi do Chin, notuje teraz spadek zamówień. Wstrzymywanie projektów nieruchomości w Chinach ogranicza popyt na rosyjskie drewno, co szkodzi tartakom. Firmy transportowe, gospodarki regionalne oraz eksporterzy maszyn i chemikaliów także mają trudności. Rosyjscy producenci informują o opóźnieniach, anulowanych kontraktach i trudniejszym finansowaniu. Chińscy nabywcy są ostrożniejsi i wybierają dostawców z Azji Południowo-Wschodniej oraz Europy. Ta zmiana utrudnia rosyjskim firmom utrzymanie konkurencyjności, zwłaszcza przy ograniczonym dostępie do światowego kredytu i rosnących kosztach produkcji w kraju. Nawet rolnictwo mające pomóc Rosji przetrwać sankcje odczuwa już presję. Eksport zboża, mięsa i oleju do Chin spowalnia, bo nabywcy szukają innych źródeł. Kazachstan, Uzbekistan i niektóre kraje Afryki wchodzą na rynek, oferując tańsze opcje i niższe ryzyko polityczne. To zmusza rosyjskich producentów do obniżania cen lub ryzykują oni utratę udziału w rynku. To, co się dzieje, to nie tylko spadek sprzedaży. To powolne wycofywanie się z niemal każdego głównego sektora. Chiny ograniczają swoje zaangażowanie, lecz nie zrywają więzi. Cichy zwrot rozpoczął się od metali.
a teraz obejmuje też drewno, maszyny, chemikalia i żywność. Rosja widzi, jak główny partner handlowy się wycofuje, a skutki już widać. Decyzja Chin ma charakter strategiczny. To nie jest kwestia złości ani zemsty. Kraj koncentruje się na ochronie własnej gospodarki. Ta zmiana jest również częścią większego zwrotu w chińskiej gospodarce. Pekin wcześniej rozwijał się dzięki wysokim wydatkom i subsydiowaniu. Teraz stawia na stabilny, wysokiej jakości wzrost. Każdy juan powinien wspierać długoterminowe cele Chin. Wspieranie Rosji już do nich nie pasuje. Anulowanie subsydiów chroni chiński przemysł, wzmacnia pozycję na rynku metali i ogranicza globalne ryzyka. Ta zmiana jest częścią większego globalnego trendu. Kraje, które kiedyś polegały na Rosji, teraz szukają innych rozwiązań. Indie ograniczyły zakup rosyjskich surowców, bo zachodnie sankcje utrudniają handel. To oznacza, że one również raczej nie wejdą na rynek metali, aby wesprzeć Rosję. Rosja stopniowo traci partnerów i rynki, ograniczając możliwości sprzedaży metali i innych towarów. To, co naprawdę traci, to wpływy. Co ciekawe, Chiny po cichu przejmują rynki, które dawniej dzieliły z Rosją. Pekin wykorzystuje słabość Moskwy, zdecydowanie przejmując obszary dawniej zdominowane przez Rosję. Rurociągi, linie kolejowe i centra przemysłowe Azji Centralnej, dawniej pod kontrolą Moskwy, są dziś pod wpływem Pekinu. Przykładem jest kazachsko-chińska brama Korgos. To ogromny suchy port łączący linie kolejowe ze wschodu na zachód i tętniący życiem, dzięki chińskim inwestycjom. W Uzbekistanie chińskie pieniądze finansują nowe elektrownie i strefę produkcyjną. W Kirgistanie modernizacja kolei finansowana przez Pekin tworzy nowe szlaki handlowe omijające Rosję. Nawet najbardziej uparci optymiści w Moskwie nie mogą już ignorować faktu, że rosyjskie wpływy słabną tam, gdzie kiedyś były istotne. Chiny po cichu się rozszerzają. Chińska linia kolejowa Angarin-Toszkent omija rosyjskie trasy i łączy Azję Centralną z Chinami. Zakłady przetwarzania gazu w Turkmenistanie, wspierane przez Chiny, tworzą alternatywne kanały energetyczne, ograniczając zależność od rosyjskich rurociągów. Każdy taki projekt stopniowo osłabia dawną strefę wpływów Rosji. Rosja, niegdyś niekwestionowany regionalny gigant, teraz desperacko walczy, by pozostać istotna. Kontrast nie mógłby być bardziej wyraźny. Rosja budowała wpływy na więziach historycznych, wojskowej obecności i przewadze energetycznej. Chiny cicho i skutecznie przejmują kontrolę dzięki pieniądzom, infrastrukturze i planowaniu. Sektory, w których rywalizowali, jak metale, energia czy infrastruktura, obecnie zwracają się ku Pekinowi. Rosja w obecnym wyniszczonym wojną stanie nie dorównuje tej skali ani konsekwencji. To jak oglądanie kogoś, kto próbuje grać w warcaby przeciwko arcymistrzowi szachowemu, siedząc przy chwiejnym stole. W skali globalnej konsekwencje dla Rosji są brutalne. Kraje, które kiedyś opierały się na Moskwie, teraz się wahają, ponieważ Rosja również ma trudności. Eksport metali spada, umowy energetyczne są ryzykowne, a kraj nie zapewnia inwestycji ani stabilności. Nawet sojusznicy są ostrożni. Skoro Rosja sama potrzebuje ratunku, kto chciałby korzystać z jej pomocy? Rosja przez rosnącą izolację staje się bardziej zagrożona Zależna od niewielu nabywców i zawiera mniej opłacalne umowy. Chiny doświadczają przeciwnego efektu. Kończąc subsydia w odpowiednim czasie, Pekin ogranicza ryzyko i pozycjonuje się do dominacji na rynkach dawniej kontrolowanych przez Rosję. Nie musi wydawać dramatycznych oświadczeń ani popisywać się siłą militarną. Efekt jest oczywisty. Chiny zyskują wpływy, a Rosja traci pozycję. Kiedy wszystko zostanie powiedziane i zrobione, dla Kremla sytuacja jest czymś więcej niż tylko wyzwaniem gospodarczym. To polityczna katastrofa, która niszczy wizerunek budowany przez Władimira Putina od 2 dekad. Rosyjski rząd stawia na demonstrację siły. Przemówienia, nagłówki i transmisje mają pokazywać kontrolę nad sytuacją. Gdy zagraniczny partner jak Chiny po cichu się wycofuje, iluzja pęka. Nawet kontrolowane media nie ukryją faktów. Gdy do Rosji trafia mniej pieniędzy, koszty ponosi zwykle zwykły obywatel. Ceny w sklepach rosną, a importowane towary są trudniej dostępne. Podstawowe produkty, które kiedyś pochodziły z Europy, teraz trafiają z mniejszych, droższych rynków. Słabszy rubel podnosi ceny importu, a pensje nie nadążają za podwyżkami. Gdy subsydia eksportowe znikają, fabryki zwalniają, pensje maleją i ubywa miejsc pracy. To staje się pętlą, która z każdym kolejnym miesiącem zaciska się coraz bardziej. Rząd rosyjski zapewne zareaguje jak zwykle, drukując pieniądze i podnosząc podatki. To może tymczasowo załatać dziury, ale później powoduje większy bałagan. Inflacja wzrośnie, co zmusi bank centralny do podwyżki stóp procentowych. Pożyczki staną się droższe, małe firmy ucierpią, a inwestycje wyschną. To znany schemat w Rosji. Załatasz jedną dziurę, pojawią się trzy następne, a klasa polityczna będzie udawać, że wszystko gra. Państwowa telewizja będzie akcentować nowe umowy z Indiami, Iranem i Turcją, tworząc wrażenie rozkwitu handlu. O czym nie wspomną, to fakt, że te umowy są często niewielkie lub symboliczne. Żadna z nich nie jest w stanie zastąpić ogromu wymiany handlowej, jaką wcześniej reprezentowały Chiny. Pekin był kotwicą, teraz statek dryfuje. Dalsze wydarzenia w Rosji są przewidywalne. Rząd planuje wesprzeć przemysł metalowy krajowymi subsydiami, czyli przekazaniem większych środków firmom mającym problemy ze znalezieniem nabywców. Część tych środków zniknie przez korupcję, a reszta ledwo wystarczy na pensję lub utrzymanie. To tak, jakby próbować utrzymać tonący statek na powierzchni, wybierając wodę łyżką. Najbardziej ucierpią lokalne gospodarki zależne od produkcji metali. Noriusk, Magnitogorsk i Czeljabińsk opierają się głównie na hutnictwie i górnictwie. Gdy produkcja maleje, sklepy zamykają się, szkoły tracą fundusze, a młodzi wyjeżdżają za lepszą pracą. Ten drenaż mózgów już się rozpoczął, a wielu wykwalifikowanych inżynierów wyjeżdża za granicę. Decyzja Chin przyspieszy ten trend. Międzynarodowi inwestorzy uważnie to obserwują.
Nawet przyjazne Rosji Indie i Arabia Saudyjska widzą sygnały ostrzegawcze. Wiedzą, że interesy z Moskwą są coraz bardziej ryzykowne finansowo. Jeśli nawet Pekin, najbardziej pragmatyczny sojusznik Rosji, zerwie więzi, to jaką pewność mają inni? Inwestorzy wiedzą, że stabilność jest ważniejsza od nastrojów, a Rosja obecnie wydaje się niestabilna. Nie zrozumcie mnie źle, cały ten chaos nie oznacza, że Rosja zniknie. Będzie dalej handlować, produkować i przetrwać, ale będzie to robić pod rosnącą presją, sprzedając swoje zasoby po coraz niższych cenach, tylko po to, żeby utrzymać się na powierzchni. To stopniowa erozja, nie nagły upadek, co czyni ją groźniejszą. Pekin wybrał idealny moment. Czekał, aż Rosja będzie całkowicie zależna, po czym ograniczył wsparcie, by zaszkodzić, nie wywołując chaosu. To typowa chińska strategia. Kontroluj rezultaty tak, by druga strona zbyt późno zauważyła zmianę równowagi sił. Rosja, kiedyś dumna z samowystarczalności, dziś uczy się, że nawet wielkie państwa mogą stać się zależne, jeśli zaufają jednemu sojusznikowi.